Składek. Płatnicy składek, którzy opłacają składki wyłącznie na własne ubezpieczenia, przekazują do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych tylko i wyłącznie deklarację rozliczeniową ZUS D R A. Należy tutaj pamiętać, że począwszy od dokumentów rozliczeniowych za kwiecień dwa tysiące trzeciego roku, osoby prowadzące pozarolniczą działalność gospodarczą, opłacające składki wyłącznie z-, na własne ubezpieczenie bądź też za osoby współpracujące, zwolnione są z obowiązku składania co miesiąc dokumentów rozliczeniowych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w przypadku, gdy nic się nie zmienia w stosunku do danych wykazanych w ostatnio złożonej deklaracji rozliczeniowej. Zwolnienie z obowiązku składania dokumentów rozliczeniowych dotyczy również miesięcy, w których następuje zmiana wysokości minimalnej podstawy wymiaru składek. Płatnik składek przesyła w tym samym terminie komplet dokumentów rozliczeniowych, czyli deklarację rozliczeniową plus imienne raporty miesięczne oraz opłaca składkę na ubezpieczenie społeczne za dany miesiąc nie później niż do piątego dnia następnego miesiąca w przypadku jednostek budżetowych, zakładów budżetowych i gospodarstw pomocniczych, do dnia dziesiątego następnego miesiąca w przypadku osób fizycznych opłacających składkę wyłącznie na własne ubezpieczenia oraz w terminie do piętnastego dnia miesiąca w przypadku pozostałych płatników składek, którzy rozliczają składki za siebie oraz za osoby zatrudnione w, przez płatnika. Składki na ubezpieczenia społeczne oraz ubezpieczenie zdrowotne obliczane są według następujących stóp procentowych. Na ubezpieczenie emerytalne dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa procent podstawy wymiaru składki, na ubezpieczenie rentowe od stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do czerwca dwa tysiące siódmego roku była to stopa procentowa trzynaście procent, od lipca dwa tysiące siódmego do grudnia dwa tysiące siódmego dziesięć procent, natomiast od stycznia dwa tysiące ósmego roku stopa procentowa składki na ubezpieczenie rentowe wynosi sześć procent podstawy wymiaru składki. Składka na ubezpieczenie chorobowe obliczana jest od podstawy wymiaru składek dwa, od dwa przecinek czterdzieści pięć procent, natomiast stopa procentowa składki na ubezpieczenie wypadkowe jest zróżnicowana zgodnie z ustawą z dnia trzydziestego października dwa tysiące drugiego roku o ubezpieczeniu społecznym z tytułu wypadków przy pracy i chorób zawodowych oraz odpowiednimi aktami wykonawczymi tej ustawy. W przypadku płatników składek, którzy zgłaszają do ubezpieczenia wypadkowego nie więcej niż dziewięć ubezpieczonych, składka na to ubezpieczenie od kwietnia dwa tysiące szóstego roku wynosi jeden przecinek osiemdziesiąt procent podstawy wymiaru. Stopa składki, stopa procentowa składki na ubezpieczenie zdrowotne wynosi dziewięć procent podstawy wymiaru składki, natomiast stopa procentowa składki na Fundusz Pracy dwa przecinek czterdzieści pięć procent, natomiast na Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych zero przecinek dziesięć procent podstawy wymiaru składek.